This election year has brought uh, new realities, but it has also showed that the constructive pro-European centre, which is also at the heart of the European Parliament and also at this Parliament, remains strong. The results also told us that people expect results, concrete, tangible results, bringing down the cost of living and energy prices. And here we have to fulfill classic Polish, we credit former president of uh, uh, the European Parliament, Jerzy Buzek's idea of a European energy union based on solidarity. We must also boost our union's competitiveness and deliver on security and defense. If we have learned anything during these last years, it is that we cannot take democracy for granted. And we must stand up for our values, for our freedom, and for the rule of law. This is something that unites the Parliament over which I preside and the Parliament's uh, Senate and Sejm that um, my colleagues and friends preside over. It is also the very same values that our Ukrainian friends fight every day. A few weeks ago, we marked the tragic milestone, one thousand days since Russia's illegal and unprovoked war against Ukraine. And on this occasion, I called on all parliaments in the democratic world to stand with Ukraine for as long as it takes.
My dzisiaj z marszałek Małgorzatą Kidawą-Błońską, bo występujemy razem jako polski parlament wobec Parlamentu Europejskiego, podkreślaliśmy priorytety Polski na te pierwsze sześć miesięcy dwa tysiące dwudziestego piątego roku. One oczywiście wszystkie skoncentrowane są wokół bezpieczeństwa, ale bezpieczeństwa nierozumianego wyłącznie militarnie, ale również bezpieczeństwa naszych społeczeństw, bezpieczeństwa w sieci, bezpieczeństwa energetycznego, bezpieczeństwa żywnościowego, zdrowotnego. Widzimy tę falę kryzysu przywództwa, która idzie dzisiaj przez Unię Europejską. My chcemy w niej być stabilnym, stałym partnerem. Będziemy mieli w tym czasie mnóstwo wyzwań przed sobą wspólnych. Jak powiedziałem, musimy dzisiaj sprawić, że bezpieczeństwu zawsze będzie towarzyszyło myślenie o rozwoju. My nie możemy zostać w tyle za Chinami, za Stanami Zjednoczonymi, z którymi chcemy współpracować w, i za całą resztą świata. Musimy być znowu silnikiem napędzającym ten świat. Dużo przy-, dyskusji o przyszłości Unii Europejskiej przed nami.
Mam nadzieję, że z tych rozmów, z tej naszej prezydencji, za którą czujemy się bardzo odpowiedzialni, wynikną nie tylko dyskusje, ale rozwiązania, które będą możliwe do przyjęcia w Europie. Hasło bezpieczeństwa jest odmawiane przez wszystkie przypadki tutaj, bo zdajemy sobie sprawę, że bezpieczeństwo w każdym obszarze naszego życia jest najważniejsze.
Ale musimy do tego słowa dodać także solidarność, bo myśląc o bezpieczeństwie, o rozwoju Europy, musimy pamiętać o Ukrainie, musimy pamiętać o Gruzji, o Mołdawii, musimy pamiętać także o Białorusi. To jest nasza odpowiedzialność. Nie będziemy mogli powiedzieć, że Europa jest w pełni zjednoczona, jeżeli te kraje nie odzyskają możliwości, możliwości uczestniczenia w pełni demokratycznej organizacji w demokratycznych państwach.